Gdy myślimy o Auschwitz i o wszystkim, co Auschwitz symbolizuje, gdy myślimy o Kołymie, o deportacjach, o gehennie milionów ludzi, to pytamy, wołamy, gdzie był Bóg? Gdzie był wtedy Bóg? Pojawia się bunt przeciwko Bogu. Gdzie był Bóg, kiedy na rampach w Auschwitz i Birkenau wyładowywano ludzi, którzy szli do zagłady, na zagładę? Żydów, Cyganów, inne narodowości. Gdzie był Bóg, kiedy w wagonach zimową porą od dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wywożono tysiące Polaków na daleką Syberię i do Kazachstanu, gdzie po drodze wyrzucano te trupy tych, którzy nie mogli przeżyć? Gdzie był Bóg? Nie ma na to innej odpowiedzi niż ta, która jest najbardziej chrześcijańska. Bóg był w tych piecach krematoryjnych. Bóg był tam na tej rampie razem z tymi prześladowanymi. Bóg był w tych wagonach, gdzie umierali i konali w męczarniach najsłabsi. Bóg był tam, gdzie pod śniegami grzebano tych, którzy umierali. Tam słychać było: Boże, jestem. Bóg jest zawsze po stronie prześladowanych, a nie prześladowców. Bóg jest zawsze tam, gdzie człowiek dźwiga swój krzyż. I ta odpowiedź dopiero daje człowiekowi nadzieję, bo ukazuje, że zło, które jest w świecie, byłoby nie do zniesienia, gdyby Pan Bóg nie wziął na siebie brzemienia tego zła. Gdyby nie było słychać tego Bożego imienia Jestem. Jest to imię święte, domaga się czci i miłości. To imię Boże jest zarazem, użyjmy tutaj języka z dziedziny marynistyki, kotwicą zbawienia. Tak jak statek płynie po morzu albo po głębokiej rzece, ale gdy chce pozostać na miejscu, musi zarzucić kotwicę. Taki człowiek płynie przez życie, ale musi mieć jakiś stały punkt odniesienia, jakieś stałe miejsce, do którego może wrócić. To miejsce, ten punkt odniesienia, to jestem, to Bóg. A więc płynąc przez życie nie płyniemy sami i nie płyniemy bez celu. Ale poznanie tego imienia to również źródło konkretnych obowiązków. Co więcej, jest to również fundament i gwarancja praw człowieka.
Bo jeżeli, drodzy Państwo, jeżeli usuniemy Boga z horyzontu ludzkiego świata, to usunięcie Boga, walka z Bogiem obraca się przede wszystkim i najpierw przeciwko człowiekowi.
Słuchamy fragmentu książki Ojcze Nasz księdza profesora Waldemara Chrostowskiego. W tej książce możemy odkryć głębię najważniejszej modlitwy chrześcijaństwa. W Ojcze Nasz ksiądz profesor Waldemar Chrostowski ukazuje niezwykłe znaczenie słów, które Jezus nauczył swoich uczniów. To nie tylko teologia, to także duchowa podróż w głąb naszej wiary. Jakie przesłanie kryje się w każdym wersie modlitwy pańskiej? Jakie słowa mogą kształtować nasze życie? Sięgnij po tę książkę i odkryj moc modlitwy, a na stronie biały kruk kropka p l książkę możesz kupić z dużym rabatem.
Jeżeli ktoś miał co do tego wątpliwości, to dwudziesty wiek przyniósł tutaj absolutne potwierdzenie tej prawdy. Zarówno narodowi socjaliści, brunatni, jak i międzynarodowi socjaliści, czerwoni, jak również totalitaryzm, ideologia Pol Pota, yy, żółta, wszystko to obracało się przeciwko człowiekowi. Wszystko to, zwalczając Pana Boga, zwalczało tych, którzy Go wyznają, którzy są Jego świadkami, aż wreszcie, wiedzą Państwo o tym doskonale, ich gniew, złość i podłość obróciły się przeciwko tym, którzy są we własnych szeregach. Czy inaczej było z N K W D, z całym tym systemem sowieckim, w którym ci, którzy go zaprowadzali, stali się później jego krwawymi ofiarami. Otóż walka z Bogiem ugodzi w człowieka, bo ona człowieka absolutnie zmienia i niszczy. I dobrze jest czasami zastanowić się nad genezą tych totalitaryzmów, tych ideologii, które były śmiercionośne z tego powodu, że ich celem najpierw był Bóg, ale okazało się, że tym celem był od samego początku również człowiek. Ale w związku z tym z imieniem Boga istnieje też druga strona. Mianowicie nie można go nadużywać, nie można go plamić, nie można go zawłaszczać dla swoich celów. Dlaczego? Po to, by nie zniekształcać i, i, imienia Bożego i by nie zniekształcać wizerunku Boga.
Proszę zwrócić uwagę, jeżeli prześladowani widzieli przed sobą Niemca, który ma na klamrze Gott mit uns, to było to dla nich dodatkowe upokorzenie. Bo to Gott mit uns, Bóg z nami, to była wielka obelga wobec Boga. Jeżeli dzisiaj jakikolwiek terrorysta krzyczy Allahu Akbar i za chwilę obraca się przeciwko ludziom, którzy są obok, to to jest po prostu straszliwy grzech przeciwko Bogu. Z Bogiem na ustach splamiono imię Boga, zabijając ludzi. Ale to przestępstwo przeciwko imieniu Bożemu, ono może być również w bielszych rękawiczkach i w naszym świecie. Słyszymy w różnych kontekstach choćby, jak Boga kocham, a za tym idzie kłamstwo, a za tym idzie fałsz, a za tym idzie pijaństwo, a za tym idzie rozwiązłość i wszystko, co złe. A pojawia się nawiązanie do Boga. Nie możemy być wobec tego obojętni, bo to plami, niszczy wizerunek Boga. Otóż szacunek dla Boga oznacza również szacunek dla człowieka.
Wysłuchaliśmy fragmentu książki Ojcze Nasz księdza profesora Waldemara Chrostowskiego. W tej książce możemy odkryć głębię najważniejszej modlitwy chrześcijaństwa. W Ojcze Nasz ksiądz profesor Waldemar Chrostowski ukazuje niezwykłe znaczenie słów, które Jezus nauczył swoich uczniów. To nie tylko teologia, to także duchowa podróż w głąb naszej wiary. Jakie przesłanie kryje się w każdym wersie modlitwy pańskiej? Jakie słowa mogą kształtować nasze życie? Sięgnij po tę książkę i odkryj moc modlitwy. A na stronie biały kruk kropka p l książkę możesz kupić z dużym rabatem.